Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Nie wiem, w szesnastym? Nie, na pewno dalej. Nie wiem, osiemnastym może? siedemnastym? Nie wiem, tak się strzelam. W ogóle macie w tytule, więc jakby nie wiem, po co to mówię. Odcinku The Sims cztery osiem człowieczków challenge. I pierwsze, co nam się tutaj pojawia, to czy Kacper powinien zaprosić kolegę Aleksandra. To jest w ogóle jego brat bliźniak. Więc tak mam teraz takiego laga, po co ma tu przychodzić. Um, co się tutaj stało? O, wrócił ze szkolnym projektem. Czemu nie są dostateczne? Kurde, on był pierwszy dzień w szkole. Ludzie, jako nastolatek, w sensie, wiecie. Dobra, sprzedamy to kolekcjonerowi. I w ogóle w tamtym odcinku się nic nie wydarzyło, tak teraz doszłam do wniosku takiego. Teraz będą urodziny, więc spokojnie. U, Miłosza zaprasza na randkę. Brat, bliźniak i faceta. Tak. O, tutaj o głosowaniu na przyszłą informację. Ona ma dzisiaj urodziny, więc może jej wyprawimy je. Dobra, dmuchamy świeczki, moi drodzy. Zobaczymy, kiedy to przyjdzie. O, ubrała ten ładny strój, bo jej dałam nowy, nowy strój i go ubrała. Bardzo mnie to cieszy. Co ona ma na twarzy? Do tego różnego zmywania i tak dalej. No, halo. Dmuchaj. No. Ten go, ten ją zaprasza, ale nie, moi drodzy. Dobra, czekajcie, gdzie jest? Nie to. Okej. Spokojnie. No, tam z młodego dorosłego na dorosłego nie ma takiej dużej aż przepaści. Ale no, kryzys wieku średniego, więc tak. Okay. Wstrzymam to, żeby on, ktoś przypadkiem tutaj nie zabrał. O, może się spodziewać prezentów i w ogóle. Cieszy mnie to niezmiernie. On co tutaj maluje, niech se maluje, w sumie jest zainspirowany. Dodaj świeczki urodzinowe, żeby nie robić kolejnego tortu, co nie? Dobra. Daj mi jeszcze chwilę pobudować wieżę, żeby osiągnęła ten poziom. Ten najwyższy w poruszaniu się, a ona żeby jak największy w myśleniu. Więc ona jest tak w ogóle ma, jest tak nieogarniętym dzieckiem w tym momencie. Ale trudno, niech gra.
Co ona jest taka oszołomiona? Aha, no tak, ona jest chora. Ale może i przejdzie. Z trzy minuty, no. Dobra, zjedz sobie, jak bardzo tak jesteś... No w sumie dobra, jesteś głodna, co sobie zjedz. Przecież możesz, nie wiem, nawet iść spać, chociaż nie, bo nie musisz postarzyć dzieciaczki. A on... O, dzieci są w stanie naprawdę okropnym, yy, jeśli chodzi o potrzeby, ale yy, przynajmniej umiejętności powinna jeszcze dzisiaj osiągnąć tutaj piąty poziom. Sylweczka. Ale oczywiście też nie ma też czasu zbyt wiele, więc nie, nie wiem, nie wiem. W ogóle, boże, ale ta gra teraz tak... Dobra, Kacper, słuchaj chłopie. Dobra, może nie rozmnażaj żaby. Jesteś nieswój. A w ogóle on był tak spięty, to co się stało? Aha, on w sumie zabrał prysznic, dobra, nieważne, się trochę odprężył. Więc niech on idzie do swojego pokoju, usiądzie sobie na łóżku i odrobi lekcję. Bo to jest ważne. Będzie wtedy odpowiedzialny. <laughs> Tak. Sylwa! Masz budować, okej. Brakuje ci bardzo niedużo. Ja w ciebie wierzę bardzo. Patrzcie, za stówkę kupiliśmy płótno, a za dwieście osiem to sprzedajemy. To jest sława. No nie, ona nam leci z nóg po prostu sekundę przed no, osiągnięciem tego. Zapomniałam o tym, że ona może lecieć z nóg w ogóle. Okej. Szybko. Kolejna leci z nóg. No. Masakra. Mogę użyć kodu, proszę. Nie no. Spróbujemy. I tutaj brakuje naprawdę kilka, kilka procent do osiągnięcia celu. Jest ona w pełni rozwinęła. On tutaj praca domowa odrobiona. Czy może brat postarzyć? Bo on jedyny nie śpi, chociaż on jest pewnie śpiący, no. Dobra, słuchajcie, niech on idzie spać. I Weronika niech wstanie. Ona jest wyspana w zasadzie. Um, pomóż smuchnąć świeczka. Sylwia jest starsza, no to najpierw Sylwia. Tak. Dobra, lecimy, moi drodzy, z tymi urodzinami.
Kobito, ale masz piżamę. W sumie sama jej tego ustawiłam. Więc no nieważne. No, szybko, bo to dziecko zaraz ci padnie. Przecież ono jest w stanie naprawdę krytycznym, ale osiągnęło umiejętność, pamiętajmy o tym. Halo. Dmuchaj, dmuchaj. Hurra, hurra, w ogóle. I hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Hopsa, hopsa, no. Przemieniaj się. Nie wiem, czemu ona ma towarzyski styl życia tak naprawdę. Myślę, że nie jest jakaś towarzyska bardzo. Myślę, że są bardziej towarzyskie simowe na świecie simowym. Jest. Sylwia zmieniła grupę wiekową. O, jak ona wygląda, dobra. Tutaj motoryczna ma już na drugim poziomie, a reszta ma na pierwszym. Tak. Według mojego magicznego notesu Sylwia w wieku dziecięcym powinna mieć, powinna być odpowiedzialna, ale to nieważne, bo to skłonność. Później tak, um, umiejętność motoryczna, no to fajnie, bo już mam na drugim poziomie. Yy, ten, aspirację motoryczną i cechę, yy, już mówię, yy, cechę klubowicz albo mistrz parkietu, tylko nie wiem, czy ona może mieć yy, takie cechy w takim młodym wieku, bo w sumie to nie wiem. Nie, może być klubowiczka. Dobra. Skoks. Wspaniale. Właśnie od, od Kazimierzy, świetnie. Od Melanii, no i super. Jest Sylwia. Teraz czas na Kaję, która jest w stanie też naprawdę bardzo krytycznym. Więc weźmiemy pomoc ze świeczkami od Weroniki. Tak samo. Może ona jest naprawdę... Kaja to jest stan umysłu. Patrzę, co ona w ogóle nadwala, robi syf. Strasznie brudna, głodna, śpiąca. Potrzebuje uwagi generalnie na wszystko. Dobra, przynajmniej tamta idzie. Jak tam u naszego Kacperka?
Nie może uzyskać dodatkowego zaliczenia. Bardzo przykre to. Dobrze, rozmnożymy taką żabę. Z nie wiem jaką. Może z surfującą żabą liściastą. Nową żabę, jakąś nową, nową, czy... No dobra, nie wiem. Chyba nie. Okej. Okay. Lecimy z ostatnimi urodzinami tego odcinka. No. Tak. Dobra. Um. Już trochę tam pokoje przerobiłam, żeby było dziecięce, a nie mało dziecięce. <laughs> Ale to ścina, jejku. Muszę ich przerobić koniecznie. W ogóle wszyscy tej rodzinie mają ciemne włosy. Więc no tak, śmiesznie. No dawaj, postarz się. Chwila, niech ona tam doda świeczki. W ogóle ile to ma jeszcze? Ile to może jeszcze tak stać? Okej, to dodamy świeczki. I schowamy do lodóweczki. Kierymy, nie mogę po prostu. Kaja, no. Kurna. Ale czemu ona w trakcie postarzania zasnęła? Czemu Sylwia nie idzie spać? Czy ona taka śpiąca była? Nie wiem, czemu Kaja się jeszcze nie postarzyła. Jakby ona idzie ją położyć spać, wykąpać. Nie. Masz ją postarzyć natychmiast. Kurczę, no. Co jest? Ja cię kręcę. Wiecie, że ona nadal się nie postarzyła i dałam jej jeszcze raz, żeby zdmuchnęła świeczki. No. Szybko, bo są wszyscy w fatalnym stanie przez nią. No dmuchaj. Szkurna kobito. Jest, zdmuchnęła chyba. Tak. Postarz, jej. Wow, udało się. Chyba.
Kaja to jest tak niegrzeczne dziecko, to jest takie, wiecie, musi być takie, jak jest tyle dzieci, to któreś musi być niegrzeczne, to jest takie najbardziej po prostu, no halo, przeskakuj do kolejnej grupy wiekowej może. Jest, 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 jest. Hurra, no nareszcie, Kaja. Ale masz kucyczki ładne. Um, losujemy ci cechę jakąkolwiek, bo w ogóle to do niej nie pasuje. Z drugiej spróbuję. Porywcza. Mm, bardziej, tak? Porywcza? Tak, dobrze pamiętam. Co? Co tam było z tymi umiejętnościami? O dobra, w sumie zaraz zobaczymy. Tu jej damy jakieś takie społeczne może być. No. Patrzcie na jej potrzeby. Oczywiście dwie najgorsze ma zaspokojone. Dobra, tutaj świeczki, oczywiście na kolejne jakieś urodzinki. I tu trzeba jeszcze zapakować na wynos dla, dla Kacpra. Paluszki. No. Ja mam dziesiąty poziom gotowania. Powiem, że chyba będę kończyć ten odcinek, bo jakoś tak nie mam już tak weny. Znaczy mam, ale ani czasu, ani weny. Gra się ścina. Ten maluje. W zasadzie nic już takiego ciekawego. Aha, nie, bo jeszcze chciałam w tym odcinku się postarać o nowe dzieciaki. Szkolny projekt. Uczniowie mogą sami wybrać zadanie, które wykonują w ramach nadchodzącego projektu szkolnego. Czy Kacper powinien wybrać łatwą pracę i zapewnić sobie dobrą ocenę, czy znaleźć pracę bardziej wymagającą, nauczyć się czegoś więcej? On jest mądry, to trudne. Prawa oceny mała. No trudno. Jest git. Dobra, słuchajcie, zaraz yy, ogarniemy dzieciaki. Znaczy, dzieciaki, dzieciaki śpią. Jakby dzieciaki śpią, nastolatek jest w szkole, więc to jest idealny moment, żeby postarać się o dzieci. Więc, bo wiecie, nikt ich nie będzie tam podglądał. On tylko sobie tutaj pomaluje. I powiem wam, że szukam właśnie w internecie kodu, który pomoże nam spełnić poziom aspiracji tutaj Weroniki. Dobra, pocztę nam dostarczyli. Pewnie jakieś rachunki, ale to zaraz zobaczymy jeszcze. Żeby nam spełnić aktualny poziom aspiracji, dlatego że my ten poziom jakby spełniliśmy, więc jakby to też nie będzie oszustwo, myślę. Więc wpisujemy Sims. A nie, nie to, nie to, nie to. Aspira... Aspirations.
Complete current milestone. Czyli... Dobra, po co to nagrywam? Dobra, spełniłam jej, jej, takiej, jej. Bardzo dobrze zrobiłam, chyba. Spełniłam jej to. Więc interakcja ze swoim dzieckiem, wnuczęciem. Wnu-, wnuka niedługo będzie mieć, więc yy, jest super. Yy, I teraz bo chciałabym kupić jej cechę płodna, może to coś da i że urodzą nam się przykład trojaczki. Yy, tak, mamy to, na to prawie wszystkie nasze punkty wydamy, ale ja wierzę, że to warto w takie rzeczy inwestować. Yy, mile widziana. Uuu, wiecznie najedzona, ale super, nigdy nie muszę jeść, ale fajne. Erudytka. Dobra, nas stać na płodną. Może jest jeszcze jakaś cecha taka, która by tutaj się nadawała, ale nie. Kupimy płodną. No, zostanie nam mało, ale trudno, musimy to kupić. I chill. I no. Okej, no to staramy się o dziecko, tylko że nasze dziecko tu przychodzi, ale zanim oni tam dojdą, to już wiecie. Się coś generalnie zlagowało. Niepracującemu mamusie. A, bo ona jest chora, dlatego stała w kropki. Ups. Jakby mam nadzieję, że jej przejdzie i że tutaj to, co się będzie zaraz tutaj działo, będzie dla niej przyjemne i udane. On tak przechodzi przez tą sypialnię. Gość za chwilę zaczyna pracę, <laughs> ale nie, on dziecko robi. Dobra, od razu robimy test ciążowy. No. Dawaj, dawaj, masz już tam szóstkę dzieci, więc czemu miałabyś nie mieć kolejnych? Jeszcze tam trzech czy iluś. No i wniosek.
Będzie dziecko? Jest, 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 udało się. Kasper znowu wrócił ze szkoły ze słabymi ocenami. Jest, nie wiem, co z nim jest. Aha, boi się piorunów. Dobra, ja już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was na kolejny, jeszcze tylko rozmnożymy żabę. W tym odcinku, nie no, w tamtym odcinku zaczęliśmy kolekcjonować żabę, ale w tym odcinku e, trzy osoby miały urodziny i pojawił się też niedługo ktoś nowy w tej rodzinie. Więc fajnie. Dzięki, pa!